Panie Boguszu, interesuje mnie program Mieszkanie na start. Jakie są maksymalne kwoty kredytu, na które mogę liczyć? To zależy od wielkości Pana gospodarstwa domowego. Dla jednej osoby maksymalna kwota to 200 tysięcy złotych, dla dwóch osób 400 tysięcy, dla trzech 450, dla czterech 500 tysięcy, a dla pięcioosobowego gospodarstwa 600 tysięcy złotych. Każde dziecko liczymy jako osobę, więc na przykład rodzic z dzieckiem to gospodarstwo dwuosobowe. Rozumiem, a co jeśli chcę kupić mieszkanie droższe niż te limity? Można zaciągnąć kredyt na wyższą kwotę, ale dopłata do rat obejmie tylko tę część, która mieści się w ustalonych limitach. Na przykład, jeśli jako rodzina trzyosobowa chciałby Pan kupić mieszkanie za 600 tysięcy złotych bez wkładu własnego, to preferencyjne oprocentowanie z dopłatą dotyczyłoby 450 tysięcy złotych, a pozostałe 150 tysięcy byłoby oprocentowane według standardowej stawki banku. A co jeśli mam jakieś oszczędności? Jeżeli ma Pan oszczędności, na przykład 150 tysięcy złotych, które mógłby Pan wnieść jako wkład własny, wówczas cała kwota preferencyjnego oprocentowania obejmie 450 tysięcy złotych z kredytu, a resztę kwoty pokryje Pan z własnych środków. A jakie będzie oprocentowanie kredytu mieszkaniowego na start? Na to pytanie odpowiem w następnej rolce, więc proszę zostawić obserwację.